Siema, z tej strony Erthone i w dzisiejszym odcinku znowu zagramy sobie w Among Us z ekipą Discorda. Tym razem jest nas więcej, także bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. No dobra, ekipa, możecie się przywitać?
Witajcie.
Witam towarzyszy.
Witam, witam.
No, także zaraz będziemy zaczynać, tylko swoją drogą jeszcze wam powiem, że JackBolt ma kanał i link do niego będzie w opisie tam, a zresztą sam się pochwal.
No, nagrywam od kilku lat dość nieregularnie, głównie StarCrafta tryb kooperacji.
No, także polecam sobie obczaić.
Jeszcze na marginesie chciałbym dodać, że w najbliższym czasie zamierzam wrzucić filmik z gry w StarCrafta razem właśnie z Erthone, więc możecie wejść na mój kanał i oczekiwać na filmik. Powinien być dzisiaj, jutro, zależy jak to się poukłada.
No i bardzo możliwe, że u mnie pojawi się też ten film z mojej perspektywy, ale nie gwarantuję. Dobra, no to lecimy, nie?
Zaczynajmy!
No, także zaczęliśmy, jak widzieliście, nie jestem impostorem, co można też poznać po tym, że właśnie zostałem zadźgany przez mister Hata. Ale no, w takim razie mogę spokojnie skupić się na taskach, bo i tak nic innego nie ugram. Siedzenie na kamerach też będzie miało średni sens.
O.
Okej, to było szybkie.
To było szybkie.
To było szybkie.
Ech, ano było.
Grajmy. Ale nie. To było bardzo szybkie.
Nie, musi być więcej osób, bo w czterech nie ma to jakoś mega
Gości gra.
Wiecie, co trzeba zrobić?
sensu, żeby...
Musimy zwiększyć sobie tego. Trzeba sobie zwiększyć y, kill cooldown. I wtedy to ma sens.
No.
No.
Gdzie w ogóle umarłeś?
Ja w nawigacji zostałem zadźgany.
O. R I P.
Także no. Dobra, jak widzicie, jestem impo. Co oznacza, że czas zacząć zabawę. Muszę zrobić w sumie tylko dwa kile, więc nie ma tragedii. Jedyny problem polega na tym, yy, że ja mam długi cooldown. Znaczy, w sumie to dobrze, bo inaczej te gry nie miałyby sensu. Ale no.
Dobra. Ktoś coś?
Okej.
Więc znalazłem ciało w elektryku i znalazłem Asheksa w adminie.
No.
Nie widziałem ciebie, Erthone, przez całą grę.
Ja byłem... Ja, ja byłem w kafe.
Bardzo możliwe, że zwentowałeś do Medbaya i stamtąd przyszedłeś.
Czyli rozumiem, że ciało w elektryku.
No, ale z drugiej strony mo- mogłeś self-reportować.
Niby po co?
No bo nawet nie powiedziałeś, gdzie jest ciało, a mówisz o wentowaniu do Medbaya.
Stawiam, że
Powiedziałem, nie mówiłem? Jeśli nie mówiłem, to przepraszam, było w elektryku.
Nie. Okej. No.
Zgasły światła, poszedłem na górę zrobić...
Czy no nie wiem, jeżeli, jeżeli nie trafimy, to przegraliśmy tak naprawdę. Jeżeli zeskipujemy, to też przegraliśmy.
No tak, czyli trzeba trafić.
mocy.
Ale ty jesteś najbezpieczniejszą opcją.
Jak zawsze.
Tak.
No dobra, ładnie.
Znaczy, domyśliłem się.
Tym razem wam się udało.
Ja na twoim miejscu, gdybym zabił w elektryku, to poszedłbym do, w stronę reaktora. Albo od góry. W sensie poszedłbym bardziej w stronę góry.
A, że tamtędy.
Nie próbował wentować, bo...
Znaczy, bo to było tak, że ja nie zabiłem przy światłach, tylko tam już mister Hat był. Więc wyjście stamtąd byłoby trochę ryzykowne. Bo nie wiedziałem, za ile ktokolwiek tam przyjdzie. Ale dobra, spróbuję poczekać na team i jak coś się znajdzie, to...
No w sumie racja. Tak, dokładnie.
To będziemy grać, bo tak to ma średni sens.
Pan X D chyba sobie ze mnie robi jaja.
A wychodzimy z
<laughs> To jest po prostu takie, ktoś z nas musi zginąć. Ktoś z nas musi być dowódcą.
Dobra, no to lecimy z
plan.
O,
kolejnym.
tak idealnie się wblendował.
Dobra. Aktualnie jestem impo znowu, więc sympatycznie. Szkoda, że jest tak mało ludzi, a jestem impo, bo jestem sam, więc może być problem. Spróbuję póki co pójść na kamery. Wow. Dużo was tutaj. Dobra. Muszę kogoś zabić, bo inaczej nie wygram. Także poszukajmy potencjalnej ofiary.
I teraz po prostu poczekam, aż go znajdą. Albo ewentualnie pójdziemy do elektryka, tylko od drugiej strony. Dobra. Jest dobrze. Okej. Dobra, co tam? O!
Oj, no nie ukrywaj już się tak.
No nieźle.
Proszę cię.
Muszę ci przyznać, że nieźle sobie radzisz ty albo X D.
Oj, Erthone. Jak y, y, bawisz się elektrykiem, medbayem, a security?
Drugi raz mnie nie nabierzesz.
Jest!
Kurde, co za cymbał.
O, w ogóle, wiesz co było najpiękniejsze?
No.
Tak, zauważyłem, że zamykają się te drzwi. Ty jesteś ze mną i miałem takie, zaraz zginę. Miałem rację.
<laughs> Tylko zbanowałam.
Oh no.
<laughs> Zasłużył sobie.
To co się dzieje?
Najpiękniejsze, że ja latam po... Ja przeszedłem przez weaponsy, przez ten, przez y, navigation, przez shieldy, przez y, communication, przez storage'a, przez admina. Dopiero wtedy poszedłem do, do elektryka. Zabijasz mnie, patrzę, ciało było na korytarzu obok.
Tak.
<laughs>
I to było po prostu takie... You're serious?
Od razu mówię wszystkim, kto będzie, kto gra w Among Us jeszcze, z tych, co to oglądają, jak wam wchodzi Sire Serol do gry, to go banujcie od razu, bo on wysyła haki i nie robi nic więcej. Dobra, rozpoczęliśmy kolejną rundę.
Współczuję temu impostorowi.
I tym razem jestem znowu crewmate'em. I oleję taski, bo mi się nie chce. Lecimy na kamery. Dobra. To było podejrzane. Nie, dobra, żyją oboje jednak, żyją oboje.
Hmm. No, jest ciekawie, muszę przyznać. Mogą próbować double killa. Ewentualnie JackBolt za chwilę będzie martwy, albo Ant. Albo ja. No cóż. Uff. Tego się nie spodziewałem. A że ja mogę się upewnić, czy Ashek przypadkiem nie jest impostorem. Hech. Ashek, gdybyś ty wtedy na chwilę zaczekał w tej kafeterii. Chyba że ewentualnie on jest drugi.
Okej.
Dwóch nie żyje, no.
Wiem, że nie
Oj, oj.
Okay.
żyje, ale ktoś coś?
Po pierwsze, y, JackBolt.
Czemu jestem czerwony i nie mam nazwy?
Nie wiem.
Właśnie, czyli to ty jesteś trzema znakami zapytania i to ty wentowałeś w adminie? Warto wiedzieć. Okej.
I co? Ja, ja nie wyczuwałem na tym panie.
O!
No, no nie.
Cały czas stałem na team panelu.
Eee,
Mm.
E, widziałem go przez chwilkę.
właśnie Asheks.
JackBolt na pewno jest y, czysty.
Asheks. Gdybyś ty na chwilę e, został w kafeterii. Zobaczyłbyś impostora wyskakującego z wenta. Ale wyleciałeś jak kot z pęcherzem, więc się nie zarejestrowałeś.
Hmm. Nie popełnię tego samego błędu dwa razy i skipuję.
Ja też skipuję, ale uwaga na, na mister Hata.
Ja.
Kiki. Widocznie jest niebezpiecznym człowiekiem.
To na pewno nie jest JackBolt.
No, także póki co podejrzenia są głównie na mister Hata i nie chcę nic mówić, ale są prawdziwe. No ale cóż, możemy się sami przekonać. I coś czuję, że JackBolt za chwilę może mieć spot- spotkanie trzeciego stopnia. Albo ewentualnie próbuje się uniewinnić siedząc na adminie. Ale to może, może mu się raczej nie udać. Dobra, zostały mi ostatnie dwa taski. I mogę spokojnie sobie chodzić za impostorem.
Okej.
Co tam?
Aha.
Zwołał spotkanie.
No tyle to widzę, ale ktoś coś?
Nie, na pewno wiem, że Ashek jest czysty.
Ja skończyłem już ten.
No ja spodziewałem się, że, że zobaczę twoje spotkanie trzeciego stopnia z impostorem, ale... Ale na szczęście do tego nie doszło.
E, chwileczkę. Zużył żółty i błękitny zużył emergency, tak?
Yy, chyba jo.
Tak.
Tak.
Jestem ja i ty.
Okej. Dobra, nie.
Pytanie, czy y, Cygan chce zatrzymać nasz, y, naszą ekspansję, że tak powiem, tasków, czy po prostu użył y, emergency, żeby się czegoś dowiedzieć, czy jest niewinny.
Ja skipuję nadal.
Wydaje mi się nadal, że mister Hat wentował w adminie.
No właśnie.
Dobra, teraz dużo nie zrobi. Tak naprawdę. Bo już mamy bardzo blisko zrobione taski, więc...
No w sumie jeżeli... Jeżeli nawet to jest on i zabije powiedzmy Cyjana, to wy i tak już wiecie, że to on. Jak zabije któregoś z was, to Cyjana jest łatwo przekabasić, bo i tak już chciał raz go wywołtować.
No wiem, jasne.
No, dokładnie.
Hmm.
<laughs> Widzę, że się uczymy z-, na swoich błędach, jakkolwiek.
Jeden. Jeden.
Szczególnie, że on bardzo chce go wywalić.
Dobra, tam, niech sobie spróbuje.
Bardzo mnie nie lubi.
Mm, ale możliwe, że dlatego, że właśnie mister Hat jest impostorem.
Może.
Albo, że bardzo, że bardzo chce mnie wywalić.
Dobra, ja idę kontynuować taski. I powrócę, jak skończę tego tutaj. No, także widzicie, ukończyłem wszystkie taski i zostało już tylko parę. Także jeżeli Ashek z JackBolt oraz Cyjan dokończą wszystkie taski, to no spokojnie to wygramy.
Oj, nie, nie, nie za-, współczuję impostorowi w tym momencie.
Wiem, że nie powinienem w trakcie gry, ale róbcie taski.
No, ja zrobiłem wszystko.
Spoko. Tak, tylko mówię na wszelki wypadek, nie? Pozostało pewnie jakieś dwa taski do wygrania. Dobra, jeżeli zdążą zrobić taski, to wygramy. Jeżeli nie, to tak naprawdę czekamy tylko, aż impostor popełni błąd. Czemu on stoi w tym miejscu cały czas?
To będzie długa gra.
Kurczę.
<laughs> Co on zwala?
Mógłbym w tym momencie wygrać już grę, gdybym wiedział.
Hmm.
Dobra, powracam, jak stanie się coś ciekawego, bo póki co, jak widzę, to będzie sabotaż, naprawa i tak dalej. Plus cyjan robiący... Właściwie trudno zgadnąć co.
No widocznie pan
Jednak nawet zdążyłem zatrzymać.
No dobra.
uznał, że nie wytrzyma psychicznie i chyba
I
Dobra, poczekaj.
mamy pięknego killa.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Przed reaktorem, prze, przed reaktorem, gdzie byłeś?
Widzę, JackBolt, że podzieliłeś mój los.
przed w sensie, ale
Ja
Przed reaktorem. Podaj swoją, y, swoją
W ogóle ktoś mi może
nie będę już
pozycję końcową.
wyjaśnić, co odwalał yy, cyjan przy tym, przy tym, yy, przy tym sabotażu?
sam się zastanawiam.
przed reaktorem. Ja byłem na kamerkach, automatycznie poszedłem na ten i przyciskałem przycisk.
Tak. Przed tym.
Przed
Przed reaktorem. Tym w tej rundzie, tak? Tym przed tym oksygenem.
reaktorem. Były dwa reaktory. O!
Nie, teraz był oksygen, a przed tym był reaktor. Gdzie wtedy byłeś?
Tak. Byłem na kamerkach.
Czyli to Mikołaj.
No mówię, zabił mi na oczach, no. Bardzo zdecydowanie Mikołaj.
Jeżeli się mylę i dobrze obwiniałem cię na samym początku.
Tak, to, to był on.
No to G G.
Wow, nie wiem, nie wiem jak ja to zrobiłem, ale
Jak ty mogłeś to
Ech, gratulacje.
fajnie.
schrzanić?
Podejrzewałeś go cały mecz, a potem nagle takie...
No ale
To cyjan.
Okej.
toż... To... Czekaj, no to kto wentował w takim razie z...
No ja bym to
No on! Zwentował do mnie, do tego, do k-, kamer i mnie tam zabił. Także dzięki za oglądanie tego odcinka, do zobaczenia w kolejnym i cześć.